Kurwa, jeszcze dwa są?
No bo jeden mój, bo ja trzy zamówił, nie?
Trzy se kupiłeś?
No.
Nie dostaniesz za łapczywość.
Jak za łapczywość?
Jaki łapczyw? Nie dostaniesz.
No to na pół.
Nie, no to na pół, kurwa, a nie, że ty se...
Ale
Ja pierdolę, jaki... Kurwa!
o chuj ci chodzi?
Pierdolony egoisto, nie?
Powiedziałeś dwa. Ja ci powiedział, że trzy.
Ale dałem ci pieniądze, żebyś kupił po dwa. A ty se, kurwa, cwaniaku, kupiłeś po trzy. To mogłeś zadzwonić?
No i zapłaciłem do tego.
No to, no dobrze, że zapłacił, to się trzeba było spytać, czy ja nie chcę trzy.
Powiedziałeś, że chcesz dwa, tak? Ty jesteś teraz, wychodzisz na hipokrytę.
Kurwa. Ale ja ci...
Mówisz dwa, to skupuję dwa. A nie, że... A jak jednak więcej zamówisz, to kup trzy.
Nie ma streama? Dobra, zombiak, no to zaraz ogarniemy.
Dymy.
Masz, kurwa, zjedz se.
Dziękuję.
Jak kurwa nie ma?
No, przy kasie stwierdziłem, że jednak obiadu nie jadłeś, ani śniadania, to...
Jak nie ma, zombie? Co ty gadasz do mnie? Jak nie ma? Jak nie ma?